Państwo mają do wyboru albo <clears throat> albo bu, albo gin.
Najważniejsza w improwizacji jest współpraca.
Może pani, pani ma czapkę, wiesz, ciach, ciach.
Ulep nas. Możesz nas ulepić z plasteliny?
Dajcie tytuł historii, której nie ma w literaturze.
Naczelny abażurnik o wodolocie uzależnionym od piasku.
Trzy, dwa, jeden, improv!
Kto chce przyjść na scenę?
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś książki?
Pan już pisze scenariusz, bez przesady.
Jest już ciemno. Och.
Szekspir bije brawo z niebios. Albo z piekła, nie wiem, gdzie on tam jest.